Rok 1987. Rok Maryjny. Wschodząca Jutrzenka. Orędzie 344. Dongo, Como, 1 stycznia 1987 roku. Uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki Maryi. Jestem wschodzącą Jutrzenką. Jestem Matką Boga. Słowo wstąpiło w moje dziewicze łono po wypowiedzeniu przeze mnie z wielką miłością i radością tak woli Ojca. W tym momencie Duch Święty ogarnął mnie swoją oblubieńczą miłością i uczynił ze mnie drogocenną kołyskę dla wcielonego Słowa. Moje dziewicze łono otwarło się na przyjęcie daru Boga. Moje niepokalane serce otwarło się z matczyną miłością na owoc mojego najczystszego łona. Stałam się prawdziwą Matką Boga. Jestem także matką całej ludzkości. Jezus zechciał dać swoją matkę ludzkości, odkupionej przez Jego krwawą mękę. Przypominam sobie także dziś tamto wydarzenie, będące niewymownym darem Jego miłości. Oto Jezus zawieszony na krzyżu, żertwa ofiarna. Przeżywa właśnie ostatnie chwile przed straszliwą agonią. Jego serce, które zaczęło bić w moim dziewiczym łonie, już prawie zatrzymuje się w ciszy śmierci, odczuwając bezgraniczną miłość do każdego z was. Pragnie, by żaden z jego braci odkupionych w takim bólu nie był opuszczony. Wtedy to, w porywie najwyższej hojności, jego serce otwiera się w ostatnim geście. Oto matka twoja. W ten sposób stałam się matką wszystkich. Dziś chcę okryć cały świat niepokalanym płaszczem mego dziewiczego macierzyństwa. Następuje właśnie czas spełniania się przepowiedzianych wam wydarzeń. Wchodzicie w okres oczyszczenia i zbawienia, cierpienia i wielkiego miłosierdzia. Już w tym roku spełnią się niektóre ważne wydarzenia. Ileż cierpień i boleści widzę na waszych drogach u progu tego nowego roku. Przyjmijcie więc zaproszenie mojego papieża Jana Pawła II, który chce powierzyć Kościół i całą ludzkość macierzyńskiej miłości mojego niepokalanego serca. To jest mój czas. Cały Kościół powinien teraz uznać misję powierzoną mi przez Przenajświętszą Trójcę.
W tym roku rozpoczynacie nadzwyczajny jubileusz ku czci waszej niebieskiej Matki. Mój papież przygotowuje dla Kościoła encyklikę o miejscu, jakie przyznał mi Pan, i o doniosłej misji, która została mi powierzona w tych czasach. Wywoła to najsilniejszą reakcję ze strony mego przeciwnika. Czuje on, że koniec jego powszechnego panowania jest całkiem bliski. Zapraszam was do rozpoczęcia tego nowego roku ze mną. Módlcie się, miłujcie, wynagradzajcie. Jestem niebieską mamą prowadzącą was do waszego Boga i do pokoju. Jestem królową pokoju i tęczą nowego przymierza. Jestem jutrzenką, która wschodzi, aby zapowiedzieć wam wielki dzień pański. W tych latach Kościół i cała ludzkość zdumieje się w obliczu wielkich łask i zbawczych wydarzeń, które przyniesie wam niepokalane serce waszej niebieskiej Matki. Z moim papieżem, ze wszystkimi umiłowanymi i mnie poświęconymi synami błogosławię was w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.